Wtargnął na nabożeństwo Świadków Jehowy.
Kobieta miała przy sobie oświadczenie o tym, że nie zgadza się na przetoczenie krwi. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego Świadkowie Jehowy nie zgadzają się na transfuzję? O tym z naszymi gośćmi, panem profesorem Andrzejem Chmurą z Katedry i Kliniki Chirurgii Ogólnej i Transplantacyjnej Szpitala Klinicznego Dzieciątka Jezus i
Brawo.
z panem Stanisławem Chłościńskim, prezesem Stowarzyszenia Wyzwoleni. Przez ile lat był pan świadkiem Jehowy?
60.
60.
60. Od ilu lat pan nie jest?
Zasadniczo nieczynny jestem już od 10 lat.
Nieczynny.
Tak.
Nieczynny, ładnie to powiedziane.
Ładne określenie.
Dlaczego Świadkowie Jehowy nie zgadzają się na transfuzję?
No, jest to problem dość złożony, aczkolwiek nie ma żadnego podłoża ani teologicznego, ani medycznego, ani prawnego. Tu by trzeba było sięgnąć do historii, do czasów jakby założenia tego ruchu religijnego, tak.
Świadków Jehowy.
To jeszcze wywodzą się przecież z ruchu badackiego i tutaj do tych początków, jakby do czasów drugiego prezesa Rutherforda, który za wszelką cenę po podziale, gdzie te ugrupowania podzieliły się na małe grupki po śmierci Russella, chciał w sposób szczególny zaistnieć. I wtedy tam po prostu wymyślano na tamte czasy, to są lata powiedzmy jeszcze 1916, 18, garki aluminiowe wtedy były niedobre, szczepienia były niedobre, a więc chciano nadać specjalnego jakiegoś znaczenia tej grupie po prostu wyznaniowej.
Czyli to motywacją jest nadanie znaczenia, tak? Chęć jakby...
Tak, znaczenia. I to szczególnie tutaj jeszcze za trzeciego prezesa Nathana Knorra, który wprowadził, chcąc podkreślić specjalny spietyzm tej grupy wyznaniowej, wprowadził jakby na nowo zakaz używania krwi, posługując się właściwie jednym tekstem biblijnym z Dziejów Apostolskich 15 rozdziału, a 20 wersetu, mówiącym o zakazie spożywania krwi. I na tym właściwie oparto całą teorię po prostu odmowy przyjmowania krwi, co nie ma żadnego uzasadnienia.
Okej.
Tutaj żaden z biblistów, żaden z teologów.
No ale myśmy czytali, że Świadkowie Jehowy właśnie twierdzą, że w Biblii jest napisane, że to jest niedozwolone.
No jest taki jeden tekst, jak powiedział pan Stanisław, tak.
Tak, tak, tak. Ja pokazałam naszym widzom, panie Stanisławie, właśnie jak wygląda ta karta. Tutaj dał nam pan coś takiego, co też możemy pokazać widzom, że coś takiego, proszę państwa, trzeba wypełnić. I tu jest chyba już wyższa jakaś matematyka, logika i nie wiem co.
Dokładnie.
Również możemy państwu pokazać taką kartę identyfikacyjną dla dziecka, tak?
Dokładnie.
Dziecko taką kartę też nosi przy sobie i jeżeli coś się stanie, to trzeba się skontaktować z rodzicami?
No, tam jest podany adres rodziców, dokładnie nazwisko, dokładne namiary. I
I nie może lekarz z dzieckiem, prawda? To nie może lekarz ratować dziecka, tylko musi się najpierw z rodzicami skontaktować i zapytać, czy możemy przetoczyć dziecku krew?
mało tego, jest olbrzymi nacisk na tego rodzica, żeby zrobił wszystko, żeby temu dziecku w razie potrzeby takiej medycznej tej krwi nie podać.
Ale powiedział pan, panie Stanisławie, jest nacisk. Kto naciska?
Dojdziemy do tego pomalutku. Ten nacisk jest zdecydowany, bo tutaj nawet jest takie zdanie w instrukcjach pewnych podanych, że nawet może wykraść. Jeżeli nie pójdzie, to nawet wykraść. Dziecko ma kopać, krzyczeć, urwać ten po prostu całą instalację, aparaturę, tak, przewrócić.
Aparaturę.
Histerią po prostu ma w jakiś sposób zareagować na tą sytuację. No,
My też reagujemy na to, że pan profesor bardzo ciężko westchnął. W tym momencie zauważalne to było, panie profesorze.
Zetknął się pan z taką sytuacją?
Właśnie.
Tak, oczywiście. Jak będąc chirurgiem, zwłaszcza chirurgiem, transplantologiem, miałem szereg razy do czynienia ze świadkami Jehowy i to jest sytuacja trudna dla chirurga, dlatego że no, nas uczono i my jesteśmy po to, żeby wszelkimi możliwymi sposobami ratować życie człowieka, pacjenta, którego podejmujemy się operować.
Życie.
No i oczywiście mając w perspektywie niemożność zastosowania jednego ze środków terapeutycznych skutecznych i nieraz koniecznych, jakim jest przetoczenie krwi, no ma się duży problem, zwłaszcza w transplantologii. U nas była dyskusja wielokrotnie na temat, jak postępować ze świadkami Jehowy w przypadku transplantologii. I no, doszliśmy do takiego wniosku, ale to jest oczywiście indywidualne, ponieważ nie można lekarzowi narzucić operowania kogoś co do skutków tej operacji, czy sensu przeprowadzenia tej operacji, czy wreszcie możliwości terapeutycznych, chirurg ma wątpliwości. Więc tutaj sytuacja jest o tyle prosta, że każdy, kto jest postawiony w konfrontacji z chorym, który jest świadkiem Jehowy i odmawia przetoczenia krwi, kiedy jest to nawet wskazane, czy potrzebne, czy niezbędne dla ratowania życia, może powiedzieć nie, ponieważ prawo nie reguluje takich sytuacji. I w związku z tym jest to sytuacja dosyć uczciwa, prawda? Dlatego, że lekarz może przeanalizować wszystko i powiedzieć nie, bo większość operacji, łącznie z operacjami transplantacyjnymi, nawet takimi dużymi wyzwaniami, jakie jest przetoczenie wątroby, odbywa się przy minimalnej utracie krwi. Ale zawsze się może zdarzyć że coś się dzieje.
Panie profesorze, a czy zdarzyło się panu albo nie wiem, któregoś z panów kolegów, którzy jakby zetknęli się z takim oświadczeniem, słyszeli nie, a mimo to zdecydowali się poddać operację i dokonali transfuzji krwi?
Nawet brałem udział, że tak powiem, intelektualny w takich dywagacjach, dlatego że dotyczyło to chorego, któremu kiedyś przeszczepiłem nerkę.
Co za to grozi, bo to też o to chodzi.
Byłem w Anglii wtedy i właśnie zadzwonili do mnie, że jest sytuacja bardzo tragiczna z tym chorym, ponieważ nastąpił krwotok i trzeba mu przetoczyć krew, inaczej umrze. No i przeprowadziłem kilka rozmów z żoną i powiedziałem, słuchaj, no albo <clears throat> będziesz miała męża, albo będziesz miała miejsce na cmentarzu, więc wybieraj. No i oni podjęli sami decyzję wtedy, że zgodzili się na to przetoczenie. Natomiast jeśli nie, jeżeli powie ktoś nie, no to dopóki, jak to mówią, zachowuje świadomość, to nie można nic zrobić.
Paradoks, że jakby był nieprzytomny, to wtedy można byłoby dokonać transfuzji.
Nie można nic zrobić. Znaczy, jeśli chodzi o takie oświadczenie, to byłbym ostrożny, natomiast z przetaczaniem krwi na przykład. Natomiast wiemy, że w sytuacji normalnej, lekarskiej, jeżeli ktoś na przykład ma krwotok, jest przytomny i mówi, że nie chce się operować, to nie wolno go operować. Natomiast jeśli straci przytomność, to wtedy możemy użyć wszelkich możliwych środków.
Czy często jest tak, że świadkowie Jehowy, czy pan, Panie Stanisławie, słyszał o takich wypadkach, że w momencie, kiedy już świadkowie Jehowi stają w obliczu zagrożenia życia, zmieniają zdanie i to nie ma znaczenia?
Zdarza się. Zdarza. Znam osobiście parę takich przypadków, gdzie i kobieta po porodzie po prostu przyjęła krew. Z reguły dzieje się to wtedy no, troszeczkę w ukryciu. Umawia się z lekarzem, bo jest na tyle rozsądna, że po prostu...
Bo się boją kogoś,
Tak.
Ale kogo?
kto jest wyżej w organizacji?
Dochodzimy do tych nacisków, o których mówiliśmy wcześniej.
Tak, tak.
A kto naciska? Kogo się boją?
No przede wszystkim sama natura wiary. Tutaj w tym wypadku przedstawiona jakby wizja przyszłego raju, przyszłego życia w tym raju, chociaż to jest no, naprawdę bardzo, bardzo odległe i może być w ogóle nierealne, ale jest tak, fascynacja tym jest tak olbrzymia, że ludzie zapominają o tym, że życie jest najwyższą wartością w tym wypadku i czasami próbują położyć na szali.
Ale czego się boją? Kogo się boją?
No,
Dlaczego ona próbuje w ukryciu?
dlatego też pierwsza to jest jakby sytuacja wyjścia z tym na forum, bo ludzie się dowiadują o tej sytuacji. Ta osoba jest napiętnowana.
Przez innych
Ale przez
Tak,
świadków
świadków Jehowy.
tak.
Jehowy.
Może być tym sposobem też wykluczona, czyli wyrzucona na zewnątrz tej organizacji.
Ale to jest presja, to jest brak wolności wyboru, to nie jest fajne.
Tak, tak, dokładnie. To nie jest fajne, bo tu mamy do czynienia z psychomanipulacją, z ostracyzmem, prawda? Ta osoba traci zasadniczo wszystko, bo traci cały kontakt z rodziną, traci kontakt ze społeczeństwem, czasami też traci kontakt zawodowy, prawda? Zostaje z niczym. I teraz dochodzimy do tych nacisków. Te naciski to jest między innymi Komitet Łączności ze Szpitalami. To tak.
Czyli jest taki komitet, w nim są jacyś ludzie, tak?
Komitet Łączności ze Szpitalami.
Tutaj jeśli chodzi o wyznanie Świadków Jehowy, bo to jest też dziwna sprawa, bo mało kto wie, że w Polsce Świadkowie Jehowy dzielą się jakby na dwie grupy. Jest ta grupa zarejestrowana jako Towarzystwo Strażnica, zarejestrowany Związek Wyznania Świadków Jehowy w Polsce. I to są tylko 34 osoby, statutowi, którzy w związku są. 125 tysięcy to jest grupa społecznościowa, która nie ma żadnego powiązania prawnego z tamtą grupą. I te naciski to są naciski jakby osób nieuprawnionych. Został powołany specjalny komitet łączności ze szpitalami. Te osoby mają za zadanie wyłuskiwać takie przypadki. Są naciski na rodzinę, prawda? Oni próbują wchodzić tutaj w różny dialog.
Ale to, panie profesorze, to jest manipulacja w ogóle na najwyższym
Brzmi groźnie, brzmi groźnie.
To znaczy to, co teraz usłyszałem, nie wiedziałem o tym, ale to brzmi jak sekta, prawda?
poziomie.
W związku z tym, no to nie jest dobre, bo nie zostawia się właściwie dobrej, wolnej woli człowiekowi, tak?
No brzmi jak sekta. Dokładnie.
Tak.
Tylko co zawsze powinno być związane z wiarą, no bo wiarę ktoś przyjmuje dobrowolnie i może w każdej chwili się wycofać.
Działa się poprzez wykluczenie, poprzez strach. Bardzo niebezpieczne.
Oczywiście, tak, że tutaj się stosuje metody nacisku takie
Tak, i tutaj
Mhm.
raczej charakterystyczne dla totalitarnych struktur.
Panowie, panie profesorze, panie Stanisławie, bardzo serdecznie dziękujemy. Ja jestem troszkę przerażony. Moglibyśmy długo jeszcze rozmawiać na ten temat.
Moglibyśmy długo jeszcze pogawędzić, wrócimy.
Wrócimy do tego, obiecuję.
Tak jest. Bardzo interesującym, osobnym wątkiem jest to, dlaczego pan Stanisław zdecydował się po 60 latach odejść.
Wrócimy do tego, dokładnie.
Wrócimy do tego, panie Stanisławie.
Zaprosimy pana, obiecuję.
bardzo się cieszę.
Dzięki serdeczne.
Drodzy Państwo, wczoraj odbyła się gala osobowości i sukcesy roku i jedną z nagród. Jesteśmy z tego bardzo dumni.
Tak jest. Jest nagroda dla pytania na śniadanie. Ogromnie się cieszymy, że jesteśmy w tym zacnym gronie. Pytanie na śniadanie.